Dobra. No w starcie nie wiem, co powiedzieć, jak zawsze. No cóż, takie życie. E, e, ja zawsze nie wiem, co mam mówić, jeszcze szczególnie jak ja. Ech, ile razy ja już to mówiłem. Już, ja nie wiem, co mówić. Tylko dlatego, bo nie wymyślam, co mam mówić, co mam nagrywać. Nie wymyślam po prostu, co mam mówić. Wymyślam po prostu, co nagrać. No kilka dni ta sama gra. No ale dobra. Żeby nie było, to MX vs ATV Legends. Żeby nie było, że jestem jakimś menelem, że nie wiem, jak się ta gra nazywa. Co ja właśnie powiedziałem. Dziecko ma być menelem? Nie było takiego słowa. Uznajmy. Nic takiego nie mówiłem. Nie mówiłem nic takiego.